Cześć Wam! Dzisiaj między innymi dowiecie się, jak wygładzić animację. Witam wszystkich! Dzisiaj Wam pokażę, jak używać Graph Editora. Przechodzimy do niego, wciskając trzecią ikonkę bądź F cztery. I to jest nasz edytor. Nie różni się zbytnio sterowaniem od innych edytorów, ale jednak je omówię. Dobrze. Żeby poprzesuwać sobie nasz edytor, wciskamy lewy Alt oraz klikamy na kółko my-, na myszce i trzymamy i przesuwamy. Żeby przybliżyć w pionie, wciskamy lewy Ctrl oraz scrollujemy do siebie bądź od siebie. Żeby przybliżyć w poziomie, wciskamy lewy Shift i też scrollujemy. To by było na tyle. Pokażmy jedno zastosowanie, które uważam za najważniejsze, którego tylko i wyłącznie używam i to jest jedyny powód, dlaczego używam właśnie tego edytora. Najprostszym sposobem na pokazanie tego będzie zanimowanie kamery. Kamerę sobie naszykowałem i chciałbym, żeby ona przejechała stąd dotąd. Cofnę zmiany. I teraz fokus. Na początku przechodzimy na początek naszego klipu, czyli strzałką w górę. Wciskamy M, aby zrobić zakładkę. I chciałbym, żeby w czwartej czy piątej sekundzie, w czwartej sekundzie, piątej sekundzie już była nasza kamera przed soltem. Czyli przesuwam ją. Zakładka nam się tworzy automatycznie. Dobrze. Zjadę trochę niżej na edytorze. I to jest wartość, która nam się zmieniła. Trzymałem lewy i ją zaznaczyłem. Otwórzmy naszą animację. Wciskamy spację. Jak widać, jest to trochę liniowe, czyli tak samo jakbyśmy zrobili motion editorem. Ale Curve Editor daje takie możliwości, że możemy sobie wygładzić nasz ruch. Tak więc zademonstruję. Przybliżę trochę. I teraz tak, zacznijmy od, od końca klipu. Trzymamy lewe i zaznaczamy tą kropeczkę. Pojawiły nam się dwa puste kwadraciki. Zaznaczamy jeden i trzymając scrolla podnosimy go, dzięki czemu wygładzimy pewną część naszego, naszej animacji. Teraz zróbmy to samo z początkiem. Zaznaczamy go, zaznaczamy to samo inny kwadracik, podnosimy troszkę. Nie musimy akceptować Enterem. Przechodzimy do początku ujęcia jeszcze raz. I teraz wciskamy spację, żeby zobaczyć zmiany. Proszę bardzo, od razu ruch jest płynniejszy. Jak widać, na początku nam trochę cofnęło, ale to jest dlatego, że wyjechałem trochę nad animację i teraz powinno być ok.
Dobrze, od-, odtwórzmy. Jak widać, ruch jest kamery znacznie płynniejszy i znacznie lepiej się to ogląda niż taki zwykły liniowy. I to jest jedno jedyne zastosowanie, które wa-, o którym warto wspomnieć. Możecie to też wykonywać, gdy animujecie, nie wiem, ruchy postaci. Jeżeli chcecie, żeby płynnie podniosła postać rękę w górę bądź w dół. Tylko pamiętajcie, nie należy z tym przesadzić, bo może mogą wyjść małe błędy. Dziękuję za oglądanie, zapraszam do obejrzenia poprzednich poradników. Do usłyszenia.